Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, jestem Magda, jestem trenerem personalnym z Napędzamy do Zmiany, a w dzisiejszym odcinku z cyklu Tylko pięć minutek popracujemy nad mięśniami pośladków bez obciążania kolan. Mam nadzieję, że taki trening się przyda. Bardzo często słyszę od Was, że potrzebujecie takiego typu treningów, więc dzisiaj coś takiego specjalnie dla Ciebie. Przyda Ci się guma, mini band i mata. Będziemy wykonywały trzy ćwiczenia i każde ćwiczenie powtórzymy dwa razy. Dziewczyny, zakładamy gumeczkę na buty. Przechodzimy do pozycji, w której przedramiona będą na macie i przenosimy nogę w tył. Prostujemy ją w kolanie. Ok. Skup się teraz na pracy pośladka. Nie myśl o niczym innym, tylko pracuj, ćwicz, skup się na tym, co jest teraz, nie myśl o niczym innym. Prostuj do końca kolano i zginaj. Nie odkładaj go, tylko tak lekko odłóż, ale nie odpuszczaj całkowicie nogi na dół. W porządku. Bardzo krótka pięciosekundowa przerwa. Druga noga. Jedziemy. Ok. Prostujemy do końca i zginamy. W samym szczycie pomyśl o pośladkach, napnij pośladki. Jeszcze chwila. Ostatnie sekundy. No i brawo. Dobrze, teraz wyprostuj prawą nogę w kolanie i przenieś ją w bok i wróć. Na tyle, na ile możesz. Tutaj, przenosząc nogę w bok, nie przenosisz całego ciała, tylko przenosisz nogę. Jeżeli jest to za trudne, zmniejsz zakres ruchu, czyli pracuj po prostu krócej. Nie musisz nogi przesuwać maksymalnie w bok. Bardzo fajne ćwiczenie na pośladki. Ja bardzo czuję już w tej chwili pośladki. Myślę, że Ty również, o ile ćwiczysz, a nie oglądasz. No i brawo. Ok. Wyprostuj drugą nogę i przenosimy. Op. Do boku. Oddychaj sobie, wdech, wydech. Tak jest. Jeszcze troszkę. Ok, teraz zdejmij gumę i połóż się na plecy.
I teraz jedną nogę masz w powietrzu, unosisz pośladki do góry. Jeżeli to jest za trudne, załóż nogę na nogę i pracuj w ten sposób. Staraj się lekko tylko dotknąć pośladkiem podłogi, ale nie od-, odłożyć go całkowicie. Wtedy on już nie pracuje i odpoczywa, a my chcemy tutaj go mocno dzisiaj zaangażować. Góra, dół. No i super. Dobrze, druga strona. I jedziemy. Mocno napnij pośladki u góry. Oddychamy głęboko, wdech, wydech. Ok. Dobrze. Przejdźmy teraz na bok. Ułóż bark pod łokciem. I teraz oderwij pośladki i rozłącz kolana. Zobacz, stopy masz razem. Jedyne, co się dzieje, to podnosisz pośladki i unosisz nogę w górę, mając cały czas złączone stopy. Staraj się nie odkładać pośladka na podłogę, tylko obniż go na dół, ale nie kładź go na podłodze. Wtedy on odpoczywa, my nie chcemy, żeby odpoczywał. Mamy tylko pięć minut. Świetnie. Druga strona. Zwróć uwagę tutaj na swoją łopatkę, żebyś nie robiła tego. Tutaj jesteś u góry, długa szyja. Super. I jedziemy. Jeszcze troszkę końcówka. No i okej. Dobra. To wszystko, co mam dla Ciebie na dzisiaj. Mam nadzieję, że poczułaś swoje pośladki i że taki trening Ci się spodobał. Jeżeli chcesz ćwiczyć razem ze mną, wykonując treningi piętnastominutowe, to zapraszam Cię na moją stronę napędzamy do zmiany kropka p l. Na tej stronie znajdziesz moją platformę treningową, na której umieszczam treningi właśnie trwające piętnaście minut, których celem jest spalanie tkanki tłuszczowej, modelowanie naszego ciała, poprawianie naszej kondycji oraz elastyczności. To wszystko, co mam na dzisiaj dla Ciebie. Widzimy się w kolejnym wideo. Do zobaczenia.